A także Romero. Zobaczymy, jaki wariant rozegrania. Bartkowiak, spada ta piłka pod nogi Romero, Romero, uderzenie Romero, ależ teraz Dymarski teraz do środka w kierunku Szczepaniaka, ale świetny odbiór Kluczyńskiego. Jest już tutaj Romero, Romero, uderzenie Romero, Skrowski. Laskowski do Bartkowiaka, Bartkowiak z Laskowskim, Laskowski sam indywidualnie, Laskowski teraz wyłożenie do Kluczyńskiego, Kluczyński uderzył sprzed pola. Będzie rozpoczynał zespół Polonii Środa Wielkopolska. Bartkowiak, jest dośrodkowanie w pole karne, jest uderzenie Durueke. Był w stanie tego skierować, no i teraz Poloniści, Bartkowiak, Bartkowiak do Romero, Romero świetnie to przyjął, Romero sobie szuka sobie tu miejsca do strzału, Romero teraz w kierunku Protasiuka, Protasiuk, jest uderzenie Protasiuka, ale piłka w jego rękach, Laskowski w kierunku Stangela, Stangel przepycha się tutaj z rywalami, wyłożenie piłki, jest uderzenie, ale znowu pojawia, więc ten gracz, któremu poświęcaliśmy trochę czasu w tym naszym wstępie do tego spotkania, mówiliśmy, że on wraca po urazie, którego nabawił się wcześniej. Uwaga, jest dośrodkowanie w pole pola karnego, no i poprawka piłkarzy Polonii Środa Wielkopolska, no i goni to wszystko tutaj Bartkowiak. Bartkowiak jest sam przeciwko trzem, idą mu z pomocą Protasiuk z Romero, Bartkowiak sam indywidualnie dobrze. Kaczmarek w kierunku Grabowskiego. Grabowski dośrodkowanie w pole karne. Znowuż piłka przez niego ustawiona w narożniku boiska. Bartkowiak dośrodkowanie w pole karne, ależ teraz tam próbował w pole karne. Bartkowiak, jest już zagranie, wybija to wszystko Dymarski, walczy tu jeszcze Laskowski, nie zgarnie tego Mikołajczak. No i koniec, kończy to spotkanie prowadzący te zawody arbiter.